Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będziemy przyglądać nowy motyw. Ja wam powiem, widzowie, że ja mam nadzieję, że on już się załadował czy coś, bo ja się chyba logowałam o 7 czy tam 8 godzinie. Na konto do Unii nie było chyba, więc... Ogólnie zastanawiam się też, czy nie będzie to motyw walentynkowy już, bo chyba są, nie wiem, czy są dwa czy jeden. To się okaże. Ale coś mi się zdaje, że może być dzisiaj motyw walentynkowy, więc... No zobaczymy po prostu. I czy w ogóle jeszcze będzie ten... A nie, to jest ten motyw chiński. Aha, to czyli będzie jeden walentynkowy. Dobra, ja się pomyliłam. <clears throat> Zapomniałam, bo ja widziałam to w przecieku, że będzie jakiś chiński motyw. Dobra. Ktoś mnie w ogóle zaprosił, może zobaczymy na odcinku. Och, hejdyka, kto to, ale dobra, przyjmę. No, domyślam się, kto to może w sumie być, więc no. No dobra, nieważne. Dobra, widzowie, chyba wszystko zrobiłam. A, czekajcie, bo jeszcze pakietu chyba nie oceniałam. Nie, to jest pakiet perłowy, to jest powtórka. Za powtórkę odejmuję jeden punkt, ale ogólnie on jest bardzo ładny według mnie, ten pakiet perłowy, przynajmniej damski, więc... Tylko minusem też jest to, że MSP nie daje tutaj jakby całego, bo tutaj widzicie, co jest napisane chyba sami, a nie pokazują tu w ogóle tych rzeczy. Wiem z doświadczenia, bo wczoraj miałam okazję kupić ten pakiet, czy całego VIP-a na rok. Za unikaty, no nieważne. Znaczy dla was to chyba przedwczoraj, bo chyba to w piątek wlatuje, więc zobaczymy. No tutaj ja tak... Znaczy samo tutaj tą grafikę, no to nie wiem jak to powiedzieć. No 8,5 bym dała, ale pakiet ogólnie jest ładny, więc 9 bym dała. 9,5, mimo że się powtarza. Znaczy właśnie dlatego, że się powtarza, w sensie dałabym 9, 9,5 może. Ogólnie jest ładny i no. Zwłaszcza te włosy są mega ładne. Imo. Dobra, to tak mniej więcej pakiet oceniony, dobra. Tła. Ale to będzie jedno chyba. Dobra, pierwsze co mi się rzuca w oczy, że na tej jakby scenie, podłodze, co tam jest, nie wiem. No ja mówię do scenie, bo do filmu w sensie jakby to ktoś używał, no to, że tutaj ogólnie nic nie ma. Jest pusto. No to tak 9 za tło dzisiaj. Ogólnie ładne jest chiński Nowy Rok, czy coś w tym stylu, no taki zamysł, no może być.
Rzeczy teraz. Okej, tu mamy... No to wiadomo dlaczego chyba. Nie wiem, rzeczy takie mogą być bardzo dopasowane do motywu, przynajmniej kolorystycznie. I tu w ogóle jest dużo tego smoka. Nie, nie jest go dużo w sumie. Tylko tu jest. To jest ten smok nawet. No chyba ta. No i tu, dobra, tu jeszcze jest. Gdzie jest druga strona? Chyba nie ma. Dobra, nie ma. No to tak bym dała... Mało użyteczne trochę te rzeczy mogły być dla mnie. No ta poduszka na przykład by mi się przydała. Może bym ją gdzieś położyła na podłodze w pokoju czy coś. Może na kanapę, ale to bardziej taka do siedzenia na podłodze mi się wydaje poduszka jest, więc... Co to w ogóle jest, bo... Jakieś świetliki, nie wiem co to jest. To nie wiem zupełnie. To jest lampa, o mój Boże. Nie no, może być, ale nie bardzo w moim stylu. No to tak za rzeczy 8,5. <laughs> Nie będzie tak. Dobra, animacje teraz. Oh my god. Się tak nie bardzo Chinami interesuje, więc wiecie widzowie. Azją w ogóle. No to może być dla mnie problem. Oh my god. Ale to wszystko to takie sylwestrowe tutaj dali też. Sobie Sylwestra, nie mogę. O mój Boże, to chcę. Dobra, jak jedną kupiłam, to już jest dobrze, jak motyw jakąś kupię. To sobie aż zamienię. Gdzie ja to znajdę? Dzikie zwariowane. A dobra, to tutaj faktycznie. Super. Wiecie co? Animkom dam 9 chyba. I tylko. 9 chyba lepsze są rzeczy. I moje ulubione młoda dziewczęta, o mój Boże, co tu się szykuje.
Oh my god, cóż to? Nie mogę. Nie mogę. Znowu? 2024 to jest koszulka? Nie mogę. Co roku to dodają chyba. O mój Boże, no dobra, będziemy bezpieczni przynajmniej w internecie, widzowie. Nikt nas nie będzie stalkował ani nic. Ła. Łokciem się... Nie wiem, jak to zrobiłam. Nieważne, widzowie, coś łokciem zrobiłam i mnie zabolało. Dziecka. Ej, ładna nawet, ta mi się podoba, jakby ją jeszcze inaczej pokolorować, to tym bardziej. To mi się nie bardzo podoba, takie jakieś męskie to. Pff, takie, nie wiem, na ramiona ma takie, to mi się nie podoba. Oh my god, jakie ładne włosy, szkoda, że za diaksy. To już takie mniej fajne, ale też ujdą. Przynajmniej ujdą. Boże, bo ja tu siedzę i bez... Będzie mnie co razić w oczy potem. To jakieś tatuaże na całe ciało? O mój Boże. O mój Boże, ja... Coś mi się przypomniało. Bo widziałem te włosy na jednej postaci na MSP2 i no... Na filmie, no nieważne w sumie. Na filmie, na postaci na MSP2. Na YouTubie filmie. Na filmie na YouTubie na postaci z MSP2. O tak, powinnam powiedzieć chyba. Dobra. Kolczyki Dragon bardzo podobne. No, żeby się nie myliły. Ale one chyba były już te 2 lata temu, bo 2 lata temu też był taki motyw chiński, widzowie, więc no. Wiecie co, za ten motyw daje też 9, znaczy za te ubrania. Tak jak animkom daje 9. Nie ma to jakiegoś szału, ale nawet ładne ubrania są niektóre, więc. To przynajmniej jest jakoś bardziej zaprojektowane, lepiej, bo <laughs> ale to ja wiem, czy to ktoś to będzie nosił. No zobaczymy, może dostanę dzisiaj na live albo dla was wczoraj dostałam na live. Bo to w piątek będzie. No na dzisiejszym live 1 lutego. No. Może dostanę, zobaczymy. W ogóle odcinek wrzuciłam dziś, chyba będę wbijać jeszcze level, więc shorta może zrobię, mój Boże. Zobaczcie, jak niedużo brakuje, dobra. Już koniec paplania. Widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, czy coś. Że macie podobne refleksje do mnie.
Przynajmniej podobne. I co, życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, nie wiem, kiedy to wrzucę. Ogólnie miłej, miłej pory dnia, w której to oglądacie i do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!